Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i będę miał przyjemność prowadzenia dla Państwa tego krótkiego szkolenia. No, dosyć sporo działo się wczoraj na rynku. Oczywiście z perspektywy polskich inwestorów bardzo ważna była decyzja Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na temat kredytów frankowych. No, zgodnie z oczekiwaniami jakby ten wyrok był pozytywny dla kredytobiorców, natomiast no, nie wywołał on paniki. Był zgodny z oczekiwaniami, czyli no właśnie tak jak mówiłem, był zgodny, był pozytywny dla kredytobiorców, natomiast no, nie oznacza to jakichś automatycznych ruchów ze strony sądów, ze strony banków, więc tak naprawdę te wszystkie koszty, które były wyliczone, mogą być troszkę wyolbrzymione. To jest naprawdę bardzo długi proces, wobec czego no, polski złoty oraz banki umacniały się. Natomiast no, z drugiej strony mieliśmy dosyć taką negatywną sytuację na rynkach finansowych ze względu na dane, które opublikowane zostały ze Stanów Zjednoczonych. Był to indeks I S M dla sektora usługowego. On spadł dosyć nisko do okolic poziomu pięćdziesięciu dwóch i sześciu punktów, z tego co, z tego, czy, czy nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale mniej więcej właśnie te okolice z pięćdziesięciu sześciu i cztery dziesiąte punkta, więc no, spadek jest dosyć duży, no ale jakby ważniejszy jest ten trend, który został wyznaczony przez poprzedni spadek indeksu I S M dla przemysłu. To wszystko pokazuje, że jednak w gospodarce amerykańskiej nie dzieje się zbyt dobrze. No i duży wpływ na to wszystko ma to, co dzieje się w relacjach pomiędzy Chinami oraz Stanami Zjednoczonymi. Natomiast z drugiej strony właśnie to, że mamy takie złe dane, które pokazują, że w gospodarce nie dzieje się zbyt dobrze, to powoduje, że rynek zaczyna wyceniać w pełni obniżkę stóp procentowych w tym roku. Wczoraj to prawdopodobieństwo ruchu wynosiło już dziewięćdziesiąt dwa procent. Dzisiaj być może jeszcze to prawdopodobieństwo zostało zwiększone, więc w takiej sytuacji no, wydaje się, że Rezerwa Federalna kolejny raz może zdecydować się na ruch w stopach procentowych, choć no, trzeba pamiętać, że była dosyć duża rozbieżność, jeżeli chodzi o Właśnie ostatnie posiedzenie, tam siedem członków widziała kolejną obniżkę, sześć z tego co pamiętam pokazywało na brak zmian, natomiast sześć na wyższe stopy procentowe, więc oczywiście tutaj bardzo duża rozbieżność, jeżeli chodzi na ten czy na przyszły rok. No i oczywiście dzisiaj mamy dane N F P, które mogą tak naprawdę dużo nam rozjaśnić, jeśli chodzi właśnie o obniżkę stóp procentowych. No dane A D P były mieszane, wypadły w, z tego co pamiętam sto trzydzieści pięć tysięcy, więc no nie jest źle, ale też nie jest zbyt dobrze. Zobaczymy, jak właśnie te dane wypadną. Oczywiście płace będą tutaj troszkę mniej w tym momencie ważne, bardziej zatrudnienie oraz stopa bezrobocia. Z takich jeszcze globalnych rzeczy, no to warto zwrócić uwagę na reala brazylijskiego, który w końcu zaczął się umacniać. No real w stosunku do dolara był bardzo nisko, czyli U S D B R L bardzo wysoko. To jest związane z sytuacją w parlamencie. Tam ma miejsce głosowanie, kilka głosowań dotyczące systemu emerytalnego. Ten system emerytalny jest bardzo dużym obciążeniem dla wydatków fiskalnych całego państwa. Natomiast no właśnie zmniejszenie tego systemu emerytalnego ma doprowadzić do dużych, dużych oszczędności, które z kolei no, mają poprawić całą sytuację i pozwolić gospodarce się szybciej rozwijać, więc warto zwrócić uwagę na tą sytuację i właśnie z perspektywy reala zwrócić uwagę na kawę oraz na cukier. Kawa, można powiedzieć, troszkę się tak nie za bardzo zachowuje pozytywnie. No, jest lekko powyżej stu centów za jednego funta, natomiast no, zdecydowanie lepiej zachowuje się cukier, choć w tym wypadku możemy też mieć do czynienia z lekkim spekulacyjnym wykupieniem. Dzisiaj w kalendarzu oczywiście dane z amerykańskiego rynku pracy. To będzie kluczowe dla rynku, reszta już troszkę mniej. Mamy bilans handlowy z Kanady, mamy I V P M I, ale e, szykuje nam się niespodzianka o godzinie dwudziestej, czyli już właściwie e, kiedy większość inwestorów no w Europie przynajmniej będzie, będzie już powiedzmy żyło weekendem. Będziemy mieli wystąpienie Powella, czyli no mogą być tu jakieś wskazówki dotyczące tego, co możemy oczekiwać pod koniec tego miesiąca, bo trzydziestego października będziemy mieli decyzję Feder- Rezerwy Federalnej na temat wysokości stóp procentowych. I rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, euro P L N, S and P pięćset, złoto oraz ropa. I przechodzimy sobie już na początku jeszcze tutaj chciałem zwrócić uwagę, że jakby ten, ta cała decyzja T S U E została przez nas opisana. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że to są tygodnie, jak nie miesiące pracy prawników w Polsce, analiza całego tego wyroku. No i oczywiście potem sądy, bo to, to okazuje się, że to nie jest takie proste, to nie jest, nie, nie, nie będzie żadnych automatycznych decyzji, żadnych automatycznych ruchów ze strony banków, ze strony sądów, czyli każdy przypadek będzie musiał być rozpatrywany indywidualnie. Oczywiście ta decyzja dotycząca jednego kredytu daje pewne wytyczne, natomiast no, trzeba zwrócić uwagę na kilka ważnych kwestii. Tutaj one zostały bardzo dobrze opisane, biorąc pod uwagę właśnie te kredyty, przewalutowanie kredytu oraz, oraz jakby utrzymanie tej stawki LIBOR. Okazuje się, że może to być niewykonalne w przypadku w przypadku różnego rodzaju umów i jeżeli sąd uzna, że po zmianie, po usunięciu pewnych klauzul z umowy nie będzie można utrzymać tej stawki LIBOR, no to kredyt trzeba będzie rozwiązać, co oznaczało, co oczywiście oznaczałoby, że taki kredyt musiałby być jednorazowo spłacony, reszta zobowiązania musiała być spłacona, co oczywiście no, w większości przypadków byłoby niewykonalne i nawet nieopłacalne dla kredytobiorców, więc okazuje się, że no, nie zawsze, nie w każdym przypadku może istnieć szansa na to, że taki kredyt przewalutowany byłby spłacany z tą bardzo dobrą, bardzo dobrym ujemnym oprocentowaniem ze Szwajcarii, czyli, czyli po stawce LIBOR. E, oczywiście biorąc pod uwagę również narzut ze strony banku. No to widać, że, że no niekoniecznie ten, ta, ta decyzja jest tak bardzo pozytywna z perspektywy kredytobiorcy, jak mogłoby się to wydawać, więc widzimy, co oczywiście się dzieje na rynku, więc zachęcam oczywiście do zapoznania się z tym komentarzem. Natomiast my przechodzimy sobie, przechodzimy sobie do do, przechodzimy sobie do platformy, zaczynamy sobie od kalendarza, więc już tutaj przybliżam. Jak widać, no sporo tych odczytów, natomiast oczywiście większość, większość tych odczytów dotyczy dzisiejszego, dzisiejszej publikacji danych z rynku pracy. No i mamy oczywiście ten kluczowy odczyt, czyli N F P, zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, konsensus na poziomie stu czterdziestu pięciu tysięcy. Warto zwrócić uwagę na tą dosyć sporą różnicę, prawda, pomiędzy zmiana zatrudnienia w sektorze prywatnym, czyli widać, że dosyć sporo nam wchodzi zatrudnienie ze strony rządu. To samo było widoczne w poprzednim miesiącu, czyli widać no, No, rząd zaczyna, zaczyna zatrudniać. Pytanie jest, czy to wynika z tego, że rynek pracy zaczyna powoli kuleć, czy no, są, są na to potrzeby, żeby, żeby zatrudniać w sektorze publicznym. No, konsensus tak samo jak, jak raport, jak raport A D P, no nie jest zły, ale też nie jest jakiś bardzo, bardzo dobry. Oczywiście płace, mniej rynek będzie na to patrzył, mamy stopę bezrobocia, konsensus wskazuje na utrzymanie, więc rynek będzie przede wszystkim patrzył właśnie na tą figurę. Mamy również bilans handlowy ze Stanów Zjednoczonych oraz z, z Kanady. Mamy indeks I V P M I oraz sporo wystąpień bankierów centralnych, w tym oczywiście wystąpienie Jerome, Jerome Powella o godzinie dwudziestej, więc warto oczywiście na, na te rzeczy zwrócić u-, uwagę. No i przede wszystkim o godzinie czternastej trzydzieści na raport z amerykańskiego rynku pracy. No i my przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczniemy sobie jak zwykle od euro-dolara. No, nie można, nie można powiedzieć, że zmienność jest jakoś spektakularna, bo z jednej strony no, amerykański dolar nie ma, nie ma zbyt dobrych informacji, z drugiej strony oczywiście euro tym bardziej nie ma, nie ma dobrych, dobry, nie ma dobrych wieści dla euro, no ale tutaj się udało, e, udało się wyraźnie, wyraźnie odbić na tej parze. E, jak widać, dosyć spore to odbicie. Tutaj sobie zobaczymy mniej więcej. Widać, że e, jakby to, ten, ten zasięg wzrostu został wykonany. Natomiast no, to, co będzie się działo z tą parą, no, będzie zależało głównie od tego, jak wypadną dzisiaj dane, bo jeżeli dane wypadną słabo, tutaj będzie odczyt w okolicach stu tysięcy, poniżej stu tysięcy, no to wtedy prawdopodobieństwo obniżki wzrośnie na pewno do stu procent i to będzie oznaka, że jednak no, ten euro-dolar ma szansę na większe odbicie, ale tylko i wyłącznie ze strony słabości amerykańskiej waluty. No, wczoraj było widać e, między innymi na realu brazylijskim, bo real brazylijski nie tylko ze względu na te kwestie lokalne, ale również ze względu na słabość dolara zyskiwał, więc również e, po stronie właśnie e, na eurodolarze, po stronie słabości dolara jest szansa na e, większe odbicie. No i zdecydowanie lepiej to będzie widać na wykresie tygodniowym, gdzie moglibyśmy liczyć na jakieś odbicie. No tutaj jeżeli sobie wyrysujemy FIBO, no to ciężko będzie, e, ciężko No widać, że przetestowaliśmy już to zniesienie dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych i nie sądzę, żeby się udało dojść w przyszłym tygodniu tutaj do trzydzieści osiem i dwa. Nie jest to może jakoś bardzo wysoko, to jest poniżej poziomu jeden jedenaście, no ale to już by determinowało prawdopodobnie naruszenie tej linii trendu spadkowego czy górnego ograniczenia spadkowego kanału. Myślę, że maksymalnie tutaj powinniśmy dojść do okolic poziomu jeden dziesięć pięćdziesiąt. No ewidentny sygnał prowzrostowy w tym tygodniu. Oczywiście on może się jeszcze dużo zmienić ze względu na dane, natomiast jeżeli on taki pozostanie, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będziemy jednak atakować wyższe poziomy i dla mnie celem będą okolice poziomu dziesięć pięćdziesiąt. I euro P L N oczywiście ogromne spadki i duże prawdopodobieństwo przetestowania przynajmniej poziomu cztery trzydzieści, czyli przebijemy, przebijemy te lokalne dołki tutaj i zejdziemy do cztery trzydzieści, czyli to jest, to jest powyżej zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych tutaj ostatniej fali. Natomiast sobie troszkę inaczej to FIBO teraz wyrysujemy, bo oczywiście jesteśmy już prawdopodobnie po tej fali wzrostowej, czyli no tutaj ten scenariusz nam się nie wyrysował, więc no widać, mamy FIBO na tych ostatnich lokalnych dołkach pięćdziesiąt procent, natomiast no sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych jest poniżej cztery trzydzieści. Być może ten poziom uda nam się naruszyć, no ale tutaj też ważna strefa wsparcia. Tu mamy wiele tych lokalnych szczytów, być może które będą no, jakoś popytowo działać na euro P L N. Tutaj jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, to na razie nie za bardzo jest co omawiać, bo jesteśmy dosyć nisko, dwa sto. Prawdopodobnie będzie to w dużej mierze zależało od tego, co będzie się działo na co będzie się działo na, na, na indeksach globalnych. No, na indeksach globalnych, jak widzimy, na Wall Street dzieje się naprawdę całkiem pozytywnie. No, wczoraj przetestowaliśmy tutaj okolice dwa osiemset pięć, no, nie, nie zeszliśmy dokładnie do tego poziomu, no ale widać bardzo silną strefę wsparcia, zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, dwa osiemset pięćdziesiąt, no i średnia dwustuokresowa, no nie została tutaj naruszona, no ale tutaj również wcześniej, prawda, znajdowaliśmy się blisko tej dwusetki, ale jej nie dotykaliśmy, więc no jest duża szansa, że w tym momencie będziemy jednak, będziemy jednak jakoś rosnąć tutaj, próbować wzrosnąć przynajmniej do dwa dziewięćset pięćdziesiąt tutaj.
Spotykają nam się dwie średnie ruchome, ośmio oraz, przepraszam, tutaj mamy ośmio, ta żółta oczywiście słabo ją widać, czternastookresowa ta zielona, no i oczywiście pięćdziesięciookresowa to jest ta czerwona linia, więc prawdopodobnie tutaj się uda dojść, jeżeli oczywiście nie będzie jakichś bardzo, bardzo fatalnych danych ze Stanów Zjednoczonych, ale chyba że one po prostu zwiększą perspektywy na obniżkę stóp procentowych, no to też jest szansa na to, że, że będą wzrosty, bo oczywiście te dane w Stanach Zjednoczonych nie, nie są yy, długo traktowane jako negatywne dane, tylko jako perspektywa ewentualnego jakiegoś wsparcia, więc myślę, że jest szansa w najbliższych dniach do przetestowania właśnie tych okolic dwa tysiące dziewięćset pięćdziesięciu punktów. I przechodzimy sobie do rynku surowców. Zaczynamy sobie od rynku złota. Wczoraj wyraźnie powyżej tysiąca pięciuset, no tutaj gwiazda poranna, czyli już niemalże w pełni mamy zneutralizowaną tą formację R G R. No raczej nie powinniśmy mieć już jakby próby wypełnienia tej, tej formacji. Tworzy nam się coś w postaci kolejnej fali wzrostowej, więc to ramię może być zanegowane, więc raczej bym już na tego R G R-a nie patrzył. T-note'y wyraźnie odbijają, jest sygnał do dalszych wzrostów na złocie. Być może słabość ze strony dolara, więc jak najbardziej dobre perspektywy dla odbicia na złocie, więc myślę, że celem będą tutaj te lokalne szczyty przy tysiąc pięćset trzydziestu punktach. No i ropa naftowa, wyraźny, bardzo ładny sygnał prowzrostowy. Wydaje się, że tutaj te spadki na ropie W T I prawdopodobnie zostały lekko przesadzone, wyraźny sygnał popytowy, więc myślę, że jest, jest szansa na odbicie z tych poziomów. Podobna sytuacja na Brencie. Tutaj zeszliśmy dosyć wyraźnie mm, nisko na R S I. Nie, może nie, nie, nie jesteśmy wewnątrz tej ważnej strefy trzydzieści osiem trzydzieści trzy, ale jednak e, no, wyraźne, wyraźne spadki. Być może właśnie te perspektywy obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych powinny pozytywnie zadziałać na rynek, rynek ropy. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Oczywiście przypominam, godzina czternasta trzydzieści, kluczowe dane dla rynków i oczywiście życzę powodzenia dzisiaj właśnie na graniu na, w okolicach właśnie tych danych. Więc dziękuję jeszcze raz oraz do zobaczenia w poniedziałek o godzinie ósmej trzydzieści. Dzięki jeszcze raz oraz do usłyszenia.